Mistrz. Tak, teraz jest temat na temat mistrz. Eee, mojego nauczyciela tarota Namur zawsze powiedział tak, że nauka tarota powinna być w taki sposób prowadzona, że człowieka przychodzi, płaci solidny, bo jaguara trzeba kupować, e, dobre jeść, e, i tego człowieka dostaje talia karta do ręka i mistrz mówi: teraz masz codzienny patrz na tej talia karta i za paręnaście lat będziesz wiedział tyle, co ja. I tak powinna być nauka tarota. Bo tak de facto, jeżeli to jest dobrze skonstruowane tarota, to samo patrzenie na kartę będzie e, dać tych informacji, które są oparte o, o, o nasze wspólne doświadczenia z archetypami. W związku z czym, tak de facto, tym czasie później dojdziemy do, do tych samych wniosków. W naszej jakby szkole ezoterycznej, która jest nazwa Białego Lotosu, my zakładamy, że tarota jakby nie potrzebuje mistrz, tak? Bo nasze życie jakby dają cztery mistrz, które po prostu nam pomagają w zrozumieniu tarota. Pierwszy mistrz to są trudne sytuacje życiowe. Dlaczego to jest nasz mistrz? Z tego powodu, że trudne sytuacje życiowe zazwyczaj są związane z naszym brakiem umiejętności w pewnych dziedzinach, w pewnych sferach naszego życia. I kiedy my zaczynamy te umiejętności nabywać, to te trudne sytuacje życiowe znikają. Druga, drugi mistrz to jest jakby naszych nieprzyjaciele, tak? Naszych wrogowie. Bo wrogowie są wrogowie, bo zazwyczaj oni mają tej zdolności trafienia tego słabego punktu nasze. I dopóki że my mamy tego słaby punkt, to dopóki że oni będą nasi wrogowie. Ale w momencie, w którym potrafimy tego słaby punkt wzmacniać, to nie czujemy się zagrożeni. W związku z czym wrogowie przestają być nasz wrog. Tak? Nie oznacza to, że jest, będą stać się nasi przyjaciele. Mogą, ale nie muszą. Natomiast my nie będziemy odczuwali tej wrogości do nich. Trzeci e, jakby mistrz to są tych powracających problemów, czyli zmienia się opakowanie, ale prezent zawsze ma w swojej wewnętrznej tej samej zawartości. Tak? To jest ta praca, o której zmieniamy pracę i trafimy na tego szefa, który jest przemocowy, lub zmieniamy związek i trafimy na alkoholika. Tak? Te właśnie powracające problemy To są, e, to jest taki mistrz, który uczy nas, w której sferze naszego życia my mamy zwracać uwagę w dzieciństwie, tak? Bo powracające problemy mówią nam o tych schematach, tych stereotypach zachowania, które my mamy i przekonania, które mamy, które właśnie prowadzą nam do tak, a inny, a nie inny rodzaj sytuacji. Czwarte to są przyjaciele, ale ja mówię o prawdziwych przyjacielach, o tych przyjacielach, którzy potrafią nam powiedzieć prosto z mostu, co z nami jest nie tak. To jest tak bardzo dobry mistrz. Tak to są tak cztery mistrz, które po prostu pomagają nam w życiu. Tarota czasami dobre jest mieć dobry nauczyciela, który po prostu przekazuje tarota w sposób nie mistyczny, ale w sposób taki jakby prozaiczny, czyli jako pewne narzędzie, pewna książka, który uczy i on będzie uczył ciebie, w jaki sposób czytać z tej książki. Natomiast e, dlaczego ja się nie nazywam mistrzem? Nie lubię, kiedy ktoś mnie nazywa mistrzem, bo do mistrzostwa jest mi bardzo daleko i nie chcę być mistrzem, bo mistrz ma jedno podstawowy problem, on ma być mistrz, w związku z czym ludzie oczekują, że on ma nie popełnić błędu, że on ma być doskonały, ma być jakby, och, ja. Ja lubię kawę, lubię wino, lubię kobietę, lubię życie, lubię gotowanie, lubię jeść. W związku z czym to mistrzostwo, uwierzyć mnie, jest mi bardzo daleko. Owszem, próbuję być dobry człowiekiem, czyli nie próbować jakby przeszkadzać innym, pomagać innym. Czasami daje się, czasami się nie udaje się. Natomiast ważne jest, aby przestać szukać w życiu mistrz. Pamiętaj, ty jesteś twojego mistrza. Ty jesteś człowiekiem, który podejmuje decyzję. Ty jesteś człowiekiem, który jest odpowiedzialny za swoje decyzje. Mądrzy ludzie warto mieć około siebie, bo mądrzy ludzie mogą ci dać dobre informacje, dobre rady. Natomiast to tylko ty jesteś człowiekiem, który po prostu może zmieniać swoje życie. Inni mogą ciebie tylko pomagać. Dzięki.